Dzień dobry. Przyszedł pan pożegnać się z nami? To bardzo miłe. Hipcio mieszka tu, a my mieszkamy tam. Tu naprawdę jest dziko. Jedziemy na śniadanie i wracamy do bazy w mieście. Smutno mi, że musimy opuścić na chwilę ten raj na ziemi. Ten widok zapamiętam na zawsze.
Właśnie poznaliśmy doktora, który uratuje naszego geparda. Oto on. Od 20 lat zajmuje się ochroną dzikich zwierząt i pracował 20 lat w Parku Narodowym Serengeti.
Oto skrzynka z usypiającymi strzałkami.
Szukamy geparda, z którym wczoraj żeśmy się rozstali. Miejmy nadzieję, że przeżył tę noc.
Niestety nie spotkaliśmy Nazariany. Doktor kontynuował tropienie, a my ruszyliśmy do domu. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz Nazariana pokaże całej sawannie, kto jest najszybszym zwierzakiem na świecie. O, lubię zabawę w chowanego. Tara! Znalazłem! Raz, dwa, trzy, żyrafa! Brama wyjazdowa. Pa, pa!
W mgnieniu oka załatwimy sprawy i wracamy do królestwa dzikiej przyrody. W drodze powrotnej odbiła nam palma.
Alleluja, alleluja, Bwana Yesu kazaliwa, tuimbe alleluja. Alleluja, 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 alleluja.
Jest środek lata, a my śpiewamy kolendy. Zdecydowanie za dużo słońca. A jeśli już mówimy o palmach...
W drodze powrotnej do domu napotkałem wielką plantację palmy kokosowej. Tak, tak, to właśnie stąd pochodzą wszystkie wiórki kokosowe. Aby dostać się na wielką palmę, człowiek wyciosał sobie takie stopnie. Jeden tutaj, drugi tutaj, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. Matko, jaka ta palma jest wysoka. Ona ma chyba z 30 metrów. Słuchajcie, bo inaczej to takie drabiny nie można byłoby zrobić. No bo jak były, trzeba ją było nieść przez całą wioskę. Wszędzie są małe stopnie i człowiek wchodzi na górę. Haha.
Chwilę potem...
Niestety, w drodze powrotnej do domu popsuł nam się samochód na środku drogi. I co teraz mamy zrobić? No nic, będziemy czekać na pomoc. Może ktoś nas odbierze. Jak to mówią w Afryce, Hakuna Matata. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
Dlatego właśnie trzeba jeść energetyczne batony.
Chyba mamy pomoc. Bardzo proszę zobaczyć, ile dzieci przyszło się z nami przywitać. Hello, Jumbo, how are you? Nzuri sana. Hehe. Watoto. Hello. Hehe. Hey.
Zabawy nie było końca. Dzieci uczyły nas suahili, graliśmy na krześle, jak na bębnie. I najważniejsze, nie przespałem przygody! Nzuri! My się dobrze bawiliśmy, a mechanik walczył z popsutą skrzynią biegów. Niespodziewany przystanek mieliśmy do późnej nocy. Awaria okazała się bardzo poważna. Czekaliśmy na samochód, który nas odholuje.
3 godziny później przybywa pomoc, ale była dobra zabawa. Z dziećmi się bawiliśmy. O, to to! La, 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 la.
Przywiązani do haka, ruszyliśmy z kopyta, to znaczy z miejsca. Pamiętacie, jak testowaliśmy naszego jeepa? Przecież wszystko było dobrze. Skoro się popsuł, to znak, że drogi i ścieżki w Dzikim Królestwie są bardzo uciążliwe.